Jak to się stało, że tak prestiżowe rozgrywki Puchar Davisa zawitają po raz pierwszy do Leszna?
Sami jesteśmy zaskoczeni, że tego typu imprezy będziemy mogli organizować tutaj u nas w naszym klubie. Naszym celem było organizowanie zawodów międzynarodowych, ale nie sądziliśmy, że tak szybko to się potoczy, ponieważ mamy taką sytuację, jaką mamy na Ukrainie i tam tenisiści ukraińscy nie mogą uprawiać tego sportu w taki sposób, jak na przykład u nas tutaj. Nie mogli organizować takich zawodów. Zgłosili się do nas z prośbą, czy mogliby tutaj zorganizować w naszym klubie, ponieważ obiekt jest nowy, hala jest nowoczesna, mamy bardzo dobry system wykrywania autów i tak dalej. To wszystko sprawiło, że poprosili nas właśnie o to, żeby tutaj zorganizować te zawody.
Jakie kraje oprócz Ukrainy zaprezentują się u nas w Lesznie?
To będą dwa Davis Cupy. Ukraina będzie rywalizowała z Libanem, a Gruzja z Boliwią.
W zeszłym roku już też fajne turnieje tutaj były organizowane, bo i był ITF, i były Mistrzostwa Polski Juniorów i też bardzo fajnie opinie wyszły.
Wcześniej już Federacja Ukraińska zgłosiła się do nas o organizację tamtych imprez, co jest pokłosiem tego, że zaproponowali nam również organizację Pucharu Davisa. Te cztery turnieje wyszły bardzo dobrze, one były organizowane listopad, grudzień, a na samym początku roku 2 stycznia mieliśmy Mistrzostwa Polski do lat 18, które też zakończyły się tydzień temu. No i wydaje nam się, że było wszystko ok, dobrze zorganizowane.